Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Alpha Sapphire. No i tak, ostatnio grę właśnie tutaj, w Battle Maison. No i w dzisiejszym odcinku dalej będziemy kontynuowali wyzwanie tego miejsca właśnie w trybie z rozgrywki, w formacie w zasadzie, tak to się bardziej określa, single. No i tak, wcześniej powiedziałem, że tu jest super single, ale czegoś takiego jednak nie ma. Pokićkało mi się z Battle Tree właśnie w wersjach Sun i Moon. Tak jest, tutaj mamy normalnie poziom single, no i stopniowo on będzie coraz trudniejszy. Zresztą sami widzieliście w poprzednim odcinku, jak już na którychś tam walkach, na chyba 12 tak jest, zaczęło się trochę komplikować. No dobra, więc wyślę znowu te same Pokemony, moje najlepsze chyba. Chociaż w sumie też mogłem jakiegoś na przykład Pokemona dobrać sobie z moich emeraldów, chociaż czy tam były jakieś praktyczne Pokemony? W sumie Alakazam może. Dobra, w każdym razie tak, czas na kolejne walki, walka 13. Walka 13, moi drodzy, no i mam nadzieję, że uda nam się dojść do 20, aby zmierzyć się właśnie z Battle, tą właśnie taką tutaj jakby liderką tego miejsca. Dobra, więc walczymy teraz z Carnivine'em, Pokemonem trawiastym, który co ciekawe jest też Pokemonem, który ma lewitację, jaką swoją umiejętność. No jest to taki Pokemon, wow, Stockpile. Dobra, tym sobie podkręci nieźle defensywy. Miejmy nadzieję, że może Psycho Cut wpadnie krytyczny. Może użyć później ruchu Swallow, który go z kolei poleczy. Leaf Tornado! To jest tak trawiasty, który może obniżyć mi celność. Na szczęście tego nie zrobił. Okej, także znów Psycho Cut. Dobra, i rozwalamy Carnivine. Okej, także myślę, że czas na kolejnego Pokemona trenera, jakim jest Grumpig. Grumpig z kolei jest Pokemonem psychicznym. Ja bym spróbował może Gyaradosem się z nim pobić. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie dostanę jakimś supermocnym atakiem psychicznym albo czymś oszałamiającym. Shadow Ball. O, to byłoby super efektywne na Gallade'zie. Dobra, tak więc czas na naszą mega ewolkę i Crunch. Tak, tutaj raczej warto wziąć maksymalnie jednego Pokemona z mega ewolucją, bo i tak tylko jednej możemy użyć w czasie walki. Co prawda też mega ewolucja Gyaradosa nie zawsze jest praktyczna, bo na przykład jeżeli walczymy przeciwko Pokemonowi trawiastemu, no to lepiej tej mega ewolki nie używać.
Dobra, ale ma fajny odgłos. No i dobra, kolejnym Pokemonem jest Gurdurr, czyli Pokemon walczący z kolei. Czyli w sumie może być on dość problematyczny dla Gyaradosa, ale też nie chcę wycofywać go, bo nie chcę, żeby kolejny Pokemon dostał. Tak więc, tak, Dynamic Punch, który nie trafił na szczęście. A to, że ktoś czymś tutaj nie trafia, przynajmniej u przeciwników, to jest rzadkość. Zresztą Dynamic Punch ma bardzo niską celność, chyba zaledwie 50%, ale jest to za to mega mocny ruch i zawsze, zawsze oszałamia. Dobra, ale i tak wykończył mi Mega Gyaradosa. Tak więc do akcji wraca Gallade, no i zaraz się z Gurdurrem rozprawimy. Także myślę, że tutaj Leaf Blade będzie wystarczający na dobitkę. Nawet Psycho Cuta nie będę musiał używać. No tak, rozwaliśmy więc 13 już trenera w tym miejscu. Jak wspaniale. <laughs> Tak, może mnie zatrudnisz. <laughs> Tak, Lokaj. Właśnie tak, trenerzy z XY tutaj się pojawiają, jak już wspomniałem w odcinku poprzednim. No także czas na kolejną walkę, kolejne dwa Battle Points, czyli łącznie nazbieram tutaj chyba z 30, chociaż nie, za 20 walkę powinno być więcej. No tak więc czas na kolejnego zawodnika. No i tak, Carver i jego Gabite, czyli wyższa forma Gibla, Pokemon smoczo ziemny. No w sumie skoro Pokemon smocze, ale w sumie trzeba chyba uważać, bo on może mieć ability Rough Skin. Wow, jest szybszy od Gallade'a. I jest mega mocny crit! O, ty farciarzu jeden. Dobra, więc tutaj chyba idealnym rozwiązaniem będzie Gyarados. Tak, Intimidate obniżymy mu jeszcze atak i teraz mógłbym użyć właśnie mega ewolucji z tego względu, że raczej spodziewam się ataku kamiennego w moją stronę. Ice Fang zmieci tego Pokemona jednym uderzeniem. Mam nadzieję, że tylko pozostałe Pokemony trenera nie będą jakieś <laughs> mega kłopotliwe. Dobra, Dragon Claw. Tak jak się spodziewałem, atak nieziemny. No i jeszcze mój Ice Fang, no niestety będzie osłabiony przez to, że ten miał jagodę, która zniwelowała super efektywność mojego ruchu, no nie. Dobra, czyli tak, no tylko ataki kontaktowe, więc nie pozostaje mi nic innego, no i znów jesteśmy w krytycznej dosyć sytuacji. Dobra, Crunch. I znów Rough Skin mnie jeszcze rani. Dobra, czyli tak, kolejny Pokemon jest Primeape. O nie. Poprzednim razem, no niestety z Primeape'em walka poszła źle. Kurde, bez Gallade'a to jestem uziemiony. Nie wolno to też używać przedmiotów, więc nie ma szans, żeby się poleczyć. No i teraz tak, wyślę Flygona, to się Flygonowi dostanie, a ja nie mogę pozwolić na to, żeby no Flygon i padł, chociaż i tak pewnie tak będzie.
Dobra, lecz Flygon. Niestety Flygon będzie też wolniejsza od Primeape'a, z tego, że tutaj no tyle, że robią Pokemony pod V. I to jest właśnie ich przewaga. A moje Pokemony są jakieś konkretne. Dobra, Fly! Mam nadzieję, że to wystarczy. Tak, kolejny raz Trash. Fly. Wykończ! Dobra. Primeape padł i teraz ostatni Pokemon. Co to będzie? Klefki! W sumie jest szansa, że to rozwalę, ale atak baśniowy mi nie ma. Jest! Kryt! Uff. Udało się! Udało się! Uff. No tak, walka tutaj Pokemonami, którymi już normalnie przechodziło się grę, to nie jest najlepszy pomysł. Tutaj to już lepiej sobie zrobić konkretne Pokemony, tak jak do walk z innymi graczami i takimi Pokemonami się tu bić. To wtedy można coś tu osiągnąć. A tak. Tak to jest dosyć ciężko, także mogę spędzić cały czas na walkach. Dobra, już nie skupiamy się na tym, co mówią trenerzy, bo i tak tutaj niczego to nie wnosi, tak więc pracownik Jagger stanie walczyć za walki Stunfiska. Czyli kolejny denerwujący Pokemon. W sumie to do tej walki na Stunfiska już nie będę bił się Gallade'em nigdy więcej. <laughs> Wyślijmy do walki Flygona, ponieważ jesteśmy odporni zarówno na ataki elektryczne, jak i ziemne, czyli oba główne typy tego Pokemona. A Earthquake powinien zadziałać należycie. Tak więc Earthquake oczywiście nie leci Endure. Więc niewykluczone, że nawet Stunfiska zdejmę tym Earthquake'iem i też tak się dzieje, cios krytyczny! Wow, szczęście się do nas uśmiecha. Dobra, kolejny Pokemon jest Piloswine. Jest to z kolei Pokemon ziemno-lodowy, albo lodowo-ziemny chyba raczej tak. Wyślę do walki z nim Gyaradosa, ponieważ najpierw osłabię mu siłę ataku, a później ewentualnie chociaż czy użycie Mega Ewolki mi się opłaca? Tak, bo może mieć ataki ziemne. Znaczy ziemne, kamienne. Blizzard! I to trafiło, wow. Trafienie Blizzardem to jest nie lada wyczyn. <laughs> Dobra, więc z naszej strony leci Waterfall. I oczywiście Mega Ewolka pierwszy, żeby się nieco wzmocnić. Piloswine jest dosyć wytrzymałym, jeśli chodzi też o defensywę. No jest też bardzo dobry w ataku, więc tutaj Speca tak mnie trochę zaszokował ze strony tego Pokemona. Dobra, więc z naszej strony leci Waterfall, który zmiótł go. No i okej, ja mam 3 poksy, przeciwnik ma jednego i tym ostatnim jest Klefki. Czyli Pokemon kluczykowy. A, Klefkiego nie można lekceważyć, gdyż jest to Pokemon, który może namieszać. Draining Kiss! O żeszy. To mi zdejmie bardzo dużo HP i jego niestety podleczy. To jest taki jakby baśniowy Giga Drain. Dobra, Waterfall chyba będę się poświęcić Gyaradosa i wykończyć Klefkiego z kolei już. A jednak może i nie. Dobra, udało się go rozwalić. Myślałem, że będę chciał kombinować z Flygonem później, ale dobra, udało się pokonać bez większego problemu kolejnego trenera.
Jedni są mniej, drudzy bardziej problematyczni, ale jak wiadomo, Primeape to ma defiant. Mnie wysyłać na niego Gyaradosa. Dobra, tak więc walka 16, lecimy. Uff. Są emocje w tych walkach, są emocje. <laughs> Dobra, Jemix chce walczyć do walki Lumineon, czyli wyższą formę Filion, czyli Pokemona wodnego, takiej neonki. Dobra, więc walczmy Leaf Blade. W sumie Filion chyba mamy nawet. Bounce! Wow, to jest atak typu latającego, który może tutaj sporo namieszać. I dodatkowo Bounce ma też spore szanse na paraliż, na szczęście nie wszedł. A Leaf Blade chyba nie wykończy Lumineon, a jednak wykończył, okej, to dobrze. Dobra, Gallade jest osłabiony i to dosyć mocno. Mantine, kolejny wodny Pokemon. No i tak, użyjmy na nim może Psycho Cut. Dobra, jesteśmy szybsi. Mantine może nam użyć ataku jakiegoś latającego, ale użył jednak Rain Dance. Mantine może mieć ability Swift Swim, która przyspieszy go w czasie deszczu, więc teraz może być szybszy ode mnie. I zapewne tak też ta taktyka się prezentuje. Hydropompa! Czyli potężne wodne uderzenie wzmocnione jeszcze deszczem. Wow. Dobra, więc leć Gyarados, w sumie nie pozostaje nic innego. Dobra, obniżyliśmy atak Mantine'owi, ale to w sumie raczej na nic się nie zda. Może mieć on atak lodowy, więc mega wolne. Nawet hydropompa w jego wykonaniu przy deszczu może być bardzo niebezpieczna. Dobra, Mold Breaker niweluje jego umiejętność, hydropompa na szczęście pudło, no i crunch i wykończamy Mantine'a. Ciekawe, czy deszcz będzie na naszą korzyść, ponieważ też mamy ataki wodę, też one deszczem będą wzmocnione i kolejnym Pokemonem w zasadzie ostatnim jest już Frogadier. Ale w sumie myślę, że tutaj najlepszym pomysłem będzie użycie Cruncha. Także kolejny raz hydropompa. Tak jest, każdy z tych Pokemonów używa hydropompy. Cios krytyczny jeszcze. A z naszej strony leci Crunch, który możliwe, że wykończy Frogadiera, ponieważ nie jest to jakiś wytrzymały Pokemon i też pada. To jest wyższa forma Froakiego, którego mieliśmy okazję zobaczyć w odcinku poprzednim. No i tak, dobrze poszło. No monotyp wodny jeszcze jako tak jestem w stanie przetrawić, natomiast no z innym jest trochę gorzej. No tak więc kolejne dwa Battle Points i walka 17, jeszcze tylko 3 walki dzielą nas od walki finałowej. Wow, Rolkarz. Okej, z rolkarzami przecież tutaj tak naprawdę nie ma co się sugerować typem trenera. Mightyena, o proszę bardzo. Pokemon mroczny, dobrze nam znany. Dobra, let's go late. Mightyena tutaj może mieć ability Moxie i niewykluczone, że... Znaczy Moxie... Nie wiem, Moxie to jest chyba ukryta umiejętność tego Pokemona. Shadow Ball w moją stronę. Chociaż Mightyena nie ma jakiegoś dobrego spec ataku, tak więc byliśmy w stanie to znieść cios krytyczny, no co za farciarze. Dobra, Close Combat i Mightyeny nie ma.
Zaskakujący jest fakt, że Mightyena był szybszy. Widać tutaj już konkretnie po DV są robione poksy, tak więc no i był szybszy. Kolejny Pokemon jest Magcargo. Czy ja będę w stanie Magcargolca wykończyć? To jest dość wątpliwe, ale spróbuję. Close Combat. No Magcargo nie być szybszym, no to naprawdę. Dobra, udało się. Okej, dobra, Close Combat widać podziałał jak należy. Dobra, więc jest. Wciąż mam jeszcze komplet Pokemonów i ostatni Pokemon jest Scolipede. Wow. Scolipede. Dobra, to ja na Scolipeda wyślę Gyaradosa. Clive jest za mocno osłabiony. Dobra, także Scolipedowi obniżymy atak, no i tęża X-Ears, ataku robaczego, który na mnie będzie nieefektywny. Dobra, a z mojej strony myślę użyjemy Waterfall. Scolipede Rock Slide, tak jest, ten Pokemon może poznać ów atak, ale mega ewolucja mi się w ogóle tutaj nie opłaca z tego względu, że no tak, atak robaczy byłby wtedy na mnie mega efektywny. A szybszy nie jestem, więc no byłoby trochę cienko. Dobra, kolejny raz Rock Slide. Jeżeli mnie nie potknie, jesteśmy wciąż w dobrej sytuacji. 7 HP i jest, dobra, Waterfall i rozwalamy bez straty Poxa kolejnego trenera. Scolipede jest właśnie ostatnią formą Venipeda. Między nimi jest jeszcze Walipede, czyli Pokemon robaczo trujący. Dobra, tak więc udaje nam się pokonać trenera. Oj, niełatwo, niełatwo tutaj, naprawdę niełatwo. Dobra, kolejne dwa Battle Points i walka 18. Jeszcze dwie zwykłe walki i walka z Chateliną, czy jak to się tam zwie. Dobra, tak więc czas na kolejną walkę. Tutaj trzeba myśleć. Dobra, Octillery, czyli Pokemon, właśnie wyższa forma Remoraid'a, którego tak szukałem. No i to jest Pokemon czysto wodny, który jakoś szczególnie wytrzymały też nie jest, więc myślę, że mój Leaf Blade powinien załatwić sprawę. Cyk, cyk, cyk. I trzyma się skubany. Dobra, Waterfall w moją stronę. Octillery jest dosyć ciekawym Pokemonem, ponieważ ma cios krytyczny. No i do tego jeszcze Moody, który podkręca mu spec atak. Aha, dobra. I obniża mu special defense. Właśnie to jest dosyć ciekawa umiejętność, ponieważ właśnie zwiększa mu o 2 stopnie jakąś statystykę, obniża o 1 jakąś inną. Właśnie też mam takiego Octillery'ego i całkiem fajnie się nim gra. I Vigoroth. Raczej będę wolniejszy od Vigorosa. Nie wiem, czy mi się opłaca zostawiać Gallade'a, bo ma tylko 8 HP. Shadow Claw. I mnie nie ma. Dobra, tak więc będę musiał wysłać do walki Gyaradosa. Vigoroth, wyższa forma Slowta, czyli Pokemon również dosyć wytrzymały. Niewykluczone, że trzyma on też Eviolite, który podkręci mu o 50% defensywy. I nie wiem, na pewno ma jakiś atak walczący. Na szczęście go jeszcze nie używa, ale dobra. Słabo we mnie przywalił, to możemy się bić. Okej.
Tak, i chyba trzyma Eviolite, ponieważ naprawdę słabo działa na nim mój atak. Endure! To mu się na nic nie zda. Dobra, także pokonajmy tego pawiana patafiana. Jeszcze jeden atak i będzie po sprawie, chociaż chyba nie konie. <gasps> Wow, Salac Berry podkręciła mu speed. A, dobra. Speed to luz. Dobrze, że nie atak. Jakby miał Liechi Berry, to byłoby dużo gorzej. Dobra, więc Waterfall i kosimy Vigorosa. Vigoroos pada ofiarą Gyaradosa. No, ostatnim Pokemonem jest Stunfisk. Pokemon elektryczny, na którego Gyaradosa raczej bym nie wysyłał. Wyślę do walki Flygon. Jak Stunfisk to Flygon. Tak więc leć, smoczysko kochane. Thunderbolt oczywiście nie działa. No a my Earthquake i Endure. Niestety, przetrzyma mojego Quake'a. Tłuczemy. Tak, i w sumie i tak by go przeżył. No więc kolejny raz Earthquake, kolejny raz Endure. Na szczęście nie zadziałał. Endure może zadziałać parę razy z rzędu, ale niestety nie zawsze. Albo nasze szczęście tym razem. Dobra, także udaje nam się pokonać kolejną trenerkę. No i teraz jeszcze walka 19 i będziemy u szczytu. Pierwszego przynajmniej. Ponieważ tutaj właśnie z tymi tutaj takimi właśnie liderkami możemy się bić dwa razy na każdym wyzwaniu, na walce 20 i na walce 50. A na 50 walce to już jest naprawdę hardcore. Znaczy na tych wyższych mówię, o to mi chodzi. Dobra, więc tak. <laughs> Primeape. Dobra, więc miejmy nadzieję, że mój Psycho Cut będzie wystarczający. <laughs> Wiem, że Primeape'y tutaj są mega niebezpieczne. Dobra, Psycho Cut. Dobra, znów Thrash. Zazwyczaj mają te same movesety, czyli Thrash, Cross Chop. Co on tam jeszcze miał? No, sporo irytujących ruchów. Dobra, ale Primeape padł. Okej, jeden z kłopotliwych Pokemonów pokonany. Dobra, koniec Mightyena. O, ten już ma Intimidate. Dobra, to do walki z tym Mightyeną wyślę może Gyaradosa jednak. Tak, Glide'a sobie na razie zostawię, nie wiem, co jeszcze trenerka ma. Tak, też obniżę atak i w moją stronę ci Shadow Ball, tak jak poprzednim razem. Oczywiście nie jest on zbyt efektywny, także ja użyję teraz Mega Ewolki i Waterfall z mojej strony. Odpornijmy się na mroczne ataki Mightyeny ewentualne. Chociaż trochę zaskakujący jest fakt, że używałem tutaj Mightyeny pod atak specjalny, ponieważ to raczej atak fizyczny jest atutem tego Pokemona. Dobra. Gyarados jest szybszy od Gallade'a, trochę dziwna sytuacja i krytyczny Waterfall, super. No i teraz pozostaje nam jeszcze pokonać Heatmora. Heatmor jest Pokemonem czysto ognistym, jest to taki ognisty mrówkojad, który jest największym wrogiem z kolei Pokemona mrówki, czyli stalowo robaczego albo na odwrót Duranta.
W Y, co niektórzy może pamiętają, jak te Pokemony biliśmy. Dobra, w każdym razie pokonaliśmy 19 trenerkę i teraz czas na ostateczną walkę. Także tak, dwa Battle Points i teraz zmierzymy się, tak, z Chatelaine. Czy jesteśmy gotowi? Nie ma na co czekać. Tak więc oto jest i ona. Właśnie to jest taka jakby liderka właśnie wyzwania. No i nadchodzi Chatelina Nita. Tak jest. Dobra, więc toczmy walkę z Nitą. Hej, jak tam? W dobrej formie jestem Nita, witaj w Battle Maison. I tak, nie byłam w Hoenn od lat, ale pewnie jestem najmłodszą właśnie z Chatelaine, z siostr Chatelaine, ale wciąż jestem trenerem wysokiej klasy. Także byłam jakby posiadaczką Battle Maison przez długi czas, naprawdę. Nie opowiadam ci, bo mówię prawdę. Zarządzam teraz właśnie z formatem walk single, czyli tych pojedynczych. Czy zrobisz coś dla mnie? Stoczysz ze mną mecz? Naprawdę? Wspaniale, tak więc walcz natychmiast. I teraz w rytmie... Tak, remiksu z Pokemona Emerald, gdzie właśnie Frontier Brainsy, z Frontier Brainsami biliśmy się w tym rytmie, walczymy teraz Chatelaine właśnie Nitą, która wraca do walki Grumpiga. Z mojej strony z kolei Gallade. Super ta muza jest. Dobra, także z mojej strony leci Gyarados. Na Grumpiga myślę, że to będzie odpowiedni wybór. Także leć Gyarados! Intimidate obniżymy mu atak, jakby chciał użyć na przykład Bounce'a czy coś, ale jednak Shadow Ball. Uuu, cios krytyczny, jeszcze spędzę w dół! Weźcie, przestańcie. Dobra, Mega Ewolka, miejmy nadzieję, że nie ma Energy Balla. Dobra, czyli tak, mega ewoluowaliśmy i z naszej strony zobaczymy, czy będziemy szybsi. Power Gem. Zaraz mam obniżony spec def, ale może to przeżyje. Dobra, 21 HP. Okej, Crunch! Dobra, to powinno załatwić sprawę, załatwiło, okej. Uff. Ciężki start i Wigglytuff teraz. Kolejny Pokemon. Dobra. Wigglytuff, Wigglytuff, Wigglytuff. Powinien być szybszy. Waterfall. Dobra, jestem szybszy. Przywalmy najmocniej jak się da. Wigglytuff jest Pokemonem baśniowym, więc nie mam nic dobrego na niego. Focus Blast i to trafia, to ma niską celność. Kurczę. Dobra, ale udaje nam się pokonać właśnie prawie Wigglytuffa. Ten ma chyba Leftovers, więc tutaj... Nie, Shell Bell. <laughs> Okej. No dobra, także kolejnym Pokemonem... Nie wiem, czy wysłać Gallade'a czy Flygona.
Flygona może sobie zostawię, to będzie ostatnia deska ratunku. Natomiast teraz leć, Gallade! Myślę, że mój Psycho Cut powinien już załatwić Wigglytuff. Także to się Psycho Cut! No trzeba na Wigglytuff uważać, bo to jest Pokemon baśniowy. Ale na szczęście dosyć wolny, jakoś nie mega wytrzymały. I kolejny Pokemon jest Purugly, czyli Pokemon typu normalnego. Co za tym idzie Close Combat! <gasps> Hypnosis! Nie! Nie! Nie, to może całkowicie zniwelować mój pomysł, mój plan. A jeżeli uśpi mi wszystkie Pokemony po kolei, to będzie mega kłopot. Kurde, teraz Gyarados mi się przydał, jego Intimidate. Kurde. Nie. Jeszcze Dream Eater. Na szczęście bardzo słaby. Dobra, obudziliśmy się, ale fart. Dobra, Close Combat. Uff. Dobra, walka z tutejszą Chateliną okazała się być prostsza niż myślałem. I ta muza. Te fanfary. To tak jak chyba w lidze mieliśmy tą muzę. To była naprawdę świetna zabawa. <laughs> Ale cóż... Ale już wiem, że nie należy cię lekceważyć, ale w końcu przecież nie byłeś czempionem w Hoenn? <laughs> Także myślę, że znów powinniśmy się spotkać i następnym razem nie dam się tak łatwo pokonać. Także to będzie poważna walka. Ale dziękuję ci za dzisiejszą, tak więc wróć kiedyś. Okej, tak więc udało nam się wygrać. I za walkę właśnie z Chatelaine dostaniemy dodatkowe Battle Pointsy. Gratulujemy za to, że właśnie wygrałem z Battle Chatelaine dostaniemy więcej punktów. 20! Tak jest. No i czy chcemy zapisać walkę? W sumie czemu by nie? Tak, no skończy z Chateliną, nie walczy się na co dzień. No i na tym kończy się częściowo wyzwanie. Oczywiście później będziemy mogli kontynuować. A nie, jednak jest super single. Dobra. Okej, i teraz właśnie będziemy mieli jeszcze wyższy poziom walk. Okej, czyli przeszliśmy wyzwanie single. Yeah. No i teraz w sumie, kiedy przeszliśmy też 10 walk, kiedy przejdziemy tutaj gdzieś powinien pojawić się ktoś. Coś się powinno stać? A nie, to nie w tej grze. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, przeszliśmy wyzwanie właśnie typu single właśnie w Battle Chatelaine, więc tak ono się prezentuje, później stopień będzie trudności jeszcze wyższy i naprawdę trzeba mieć dobre Pokemony, aby sobie tutaj radzić. Osobiście udało mi się przejść 50 walk, czyli wyzwanie i super single, natomiast no, z moimi Pokemonami tutaj na stan obecny mojej drużyny, no niestety, ale to byłoby raczej praktycznie niewykonalne. No ale dobra, udało nam się właśnie przejść wyzwanie Przynajmniej jedno Battle właśnie Maison. Pozostałymi raczej nie będę się zajmował, ponieważ jest to strasznie czasochłonne, jak zresztą sami widzieliście dwa odcinki na wyzwanie. No i to nie są też wyzwania proste, nie ma dobrych Pokemonów i tak dalej, to trzeba mieć jakiś plan, jakąś taktykę, jakieś dobrze zrobione poksy. A ja takowych nie mam. Ale cóż, myślę, że w dzisiejszym filmie z serii Pokemon Alpha Sapphire to już będzie wszystko, tak więc ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnych filmach z serii, w których jeszcze pozostaje nam coś niecoś do zrobienia w tejże grze. Tak więc do usłyszenia, cześć!